Witam bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. To jest czytanie tygodniowe na okres od piętnastego do dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. piętnasty, dwudziesty pierwszy. Drodzy moi, na początku oczywiście tutaj, słuchajcie, astrowstęp i no nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała cokolwiek na temat astrologii. Kochani moi, wszystko, co się w tej chwili dzieje dookoła nas, dookoła Was, dookoła mnie, dookoła naszego kraju, moi drodzy, i troszeczkę jeszcze gdzieś tam dalej. Wszystko, słuchajcie, wynika, no niestety, ale z układu planet takiego, a nie innego. Pamiętajcie, że mamy Słońce w znaku Barana. Baran jest, słuchajcie, znakiem ognistym. Baran jest um, znakiem przypisanym do Marsa, do wojny, do walki, do zaczynania, słuchajcie, do zaczepek i do tego typu rzeczy. No kto ma barana w najbliższym otoczeniu, osobę urodzoną w znaku barana, ten wie, o czym ja po prostu mówię. Poza tym, moi drodzy, mamy Merkurego w znaku barana w retrogradacji, który w tym momencie znajduje się na dwudziestym stopniu tego znaku. No i mamy Saturna w znaku Ryb na piętnastym stopniu i przede wszystkim te dwa znaki, plus oczywiście Słońce tam podgrzewa, Słońce, Słońce dorzuca, dorzuca swoje przysłowiowe trzy grosze, <clears throat> moi drodzy. Więc Merkury w Baranie przynosi specyficzną energię i Saturn w Rybach na piętnastym stopniu. Słuchajcie, Saturn w Rybach jest, w ogóle Saturn jest planetą pokoleniową i on ma tutaj niesamowity wpływ na przede wszystkim pokolenia, grupy, ale też, moi drodzy, na te rzeczy, które są Saturnowi przypisane, czyli na przykład urzędy, banki, różne instytucje, szkoły, moi drodzy, ale również Saturnowi podlega wojsko i wszelkiego inne, inne, te, innego rodzaju tego typu właśnie, słuchajcie, jednostki, szpitale, to też wszystko będzie Saturn. Są to, słuchajcie, jednostki, które mają bardzo taki kostyczny, precyzyjny sposób funkcjonowania, istnienia, które wydają się takimi właśnie pewnikami, no mówi się tak, pewne jak w banku, prawda? No teraz to już raczej może to troszeczkę się, słuchajcie, wyświechtało to powiedzenie, <laughs> ale no, niemniej jednak dalej funkcjonuje. To jest pewne jak w banku, albo masz to jak w banku, tak, albo bankowo ta sytuacja się zadzieje. Więc, moi drodzy, właśnie Saturn jest opiekunem takiej instytucji jak bank. Saturn jest opiekunem takiej instytucji jak szkoła. Saturn jest opiekunem właśnie tego typu, słuchajcie, jednostek, które sami stworzyli ludzie. No oczywiście w to, tak jak Wam powiedziałam, wchodzą w to urzędy, wchodzą w to różne takie jednostki, jakieś tam terytorialne, sądy, słuchajcie, wchodzą w to też takie jednostki, jak Wam wcześniej wspomniałam, na przykład wojsko, straż pożarna, szpitale, pogotowie policji. I moi drodzy, Saturn ma bardzo duży wpływ przede wszystkim też na tych wszystkich, którzy z dawien dawna co robią? Ano sprawują władzę, no bo Saturn, słuchajcie, to też pewne usankcjonowane instytucje, które sprawują w jakiś sposób władzę lub kontrolę. No i ma to też wpływ, słuchajcie, ten Saturn na przedstawicieli tych wszystkich instytucji, <laughs> moi drodzy. No i co? I mamy właśnie historie związane z alarmami, z ćwiczeniami, więc możecie się jeszcze w przyszłym tygodniu, słuchajcie, spodziewać, jeżeli chodzi o taką sytuację zewnętrzną, informacji o alarmach, o jakichś ćwiczeniach, moi drodzy, o jakichś właśnie przemieszczaniach, ruchach tych jednostek, o których wcześniej tutaj wspomniałam. I za to jest niestety, moi drodzy, albo stety odpowiedzialny Saturn i trzeba się tutaj w tym momencie do tego przyzwyczaić. Saturn w piętnastym stopniu ryb jeszcze sobie tam troszeczkę posiedzi, więc moi drodzy, my jeszcze troszeczkę będziemy w centrum właśnie takich wydarzeń. Tak, Saturn tutaj akurat, słuchajcie, zmusza. Zmusza do wydawania rozkazów, zmusza do tego, żeby odbywały się właśnie jakieś ćwiczenia, żeby się ludzie czuli jacyś tacy zmobilizowani, żeby byli w gotowości, ale z drugiej strony, żeby znowu się bardzo odprężali i wyluzowywali, tak i kompletnie na pewne rzeczy dookoła nie zwracali uwagi. Jest to bardzo, słuchajcie, specyficzna w tej chwili sytuacja. Różne informacje, komunikaty, które są wydawane, które zmuszają innych do różnych reakcji, które zmuszają innych do różnych zachowań, właśnie poprzez na przykład szerzenie trochę takiej dezinformacji czy strachu. Oczywiście to się wszystko, słuchajcie, bierze z Saturna. Z Saturna w znaku ryb na piętnastym stopniu. Znikąd inąd, moi drodzy. No i tak jest właśnie taka taktyka. To są właśnie takie taktyki i za tego typu taktyki jest odpowiedzialny Saturn. Więc jeżeli uważnie mnie słuchacie, moi drodzy, to zauważycie, że kiedyś, kiedyś tam też mówiłam o Saturnie i o Plutonie, które miały właśnie przyczynić się do demaskacji jakichś tam miejsc kultu i tak też właśnie było. Tyle, co o tym powiedziałam, to chyba za <laughs> kilka dni pojawiły się właśnie informacje, tak? Na temat tego, że ktoś tam właśnie fałszował jakieś łzy, jakiegoś, jakiegoś religijnego symbolu i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. Więc naprawdę warto na to zwrócić uwagę. Saturn jest nieubłagany, on ma wpływ na wszystkich, on ma wpływ na masy, no i oczywiście też na tych, którzy nami rządzą. Moi drodzy, a znowu e, Merkury w znaku Barana, w retrogradacji, przypominam, e, każe nam pomagać innym. Mało tego, przypominają się jakieś sytuacje, wracają jakieś sytuacje i nagle pomagamy innym, którzy tak naprawdę sami są przyczyną swoich własnych problemów, swoich własnych kłopotów. Będzie to oczywiście miało bardzo duże przełożenie u Was, słuchajcie, w życiu osobistym, więc ludzie, którym wiecznie, że się tam pomagali, nagle tutaj będą wracać, znowu będą chcieli od Was pomocy, znowu będą na Was wisieć, a Wy znowu będziecie tym zmęczeni, moi drodzy, bo się okazuje, że tak naprawdę ludzie ci sami są przyczyną własnych problemów i własnych kłopotów. I nagle potrzebują właśnie wsparcia. To również, słuchajcie, ma przełożenie na sytuację taką właśnie geopolityczną, no bo czy ktoś sam nie jest tutaj, słuchajcie, tutaj autorem własnych problemów i teraz nagle się okazuje, że potrzebuje wielkiego wsparcia. No zobaczcie, właśnie tak to się dzieje. Na szczęście Saturn, przepraszam, Merkury w znaku Barana szybko opuści ten dwudziesty stopień, ten retrogradujący przejdzie do innego, więc myślę, że tutaj ta sytuacja powinna się uspokoić i u Was też powinno to mieć po prostu, słuchajcie, takie już dosyć krótkie znaczenie, tak nie, nie, nie długie, ale będziecie naprawdę tutaj troszeczkę też wewnętrznie tak przemyśliwali, czy niektóre rzeczy, gdzie żeście pomagali ludziom, w domu, w rodzinie, wśród jakichś znajomych, przyjaciół, czy tak naprawdę wspieraliście tych, którzy tego wsparcia potrzebowali, czy to nie były pewne rzeczy po prostu wręcz robione na siłę, czy to nie były rzeczy na was wręcz wymuszane i zastanowicie się, czy aby przypadkiem nie robiliście tego, bo sytuacja tego wymagała, ale sytuacja na zasadzie takiego wymuszania, że coś było na was wymuszane, moi drodzy, i że zdacie sobie z tego sprawę, a może to było robione, na, bo ja chciałem, czy chciałam się po prostu w jakiś sposób przypodobać innym, tak? I będziecie się nad tym zastanawiać, będą takie sytuacje do Was wracać i oczywiście właśnie takie osoby też mogą tutaj znowu do Was na tapetę wracać, więc uwaga, uwaga, w tym tygodniu wszelkiej maści i treści wampiry energetyczne mogą stukać do Waszych drzwi, moi drodzy, <laughs> albo do Waszych messengerów, na telefony się Wam dobijać bądź es em esy. Drodzy moi, to tyle astrologii. No, mam nadzieję, że sytuacja się tutaj szybko uspokoi. Wy po prostu zachowajcie daleko idący spokój. Proszę pamiętać, że te wszystkie sprawy związane z tymi, tymi jednostkami, tymi instytucjami, które są podległe Saturnowi, właśnie odby-, zadziewają się z tego powodu, że on jest w tym momencie w takiej, a nie innej sytuacji, w takim, a nie innym położeniu na nieboskłonie. To minie, ale moi drodzy, trzeba zachować po prostu spokój, po prostu trzeba zachować równowagę. Drodzy moi, przypomnę, że jest to czytanie ogólne, jeśli tutaj chodzi przede wszystkim też o karty, ono nie musi rezonować z Wami wszystkimi, nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, że żadnych ważnych rzeczo-, życiowych i takich rzeczowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytań ogólnych. Czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli macie do podjęcia jakieś ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, to warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie filmiku, WhatsApp, Messenger. Moi drodzy, wszystkie informacje tutaj podaję, numer telefonu, także przy, nawet tutaj na dole ekranu Wam się wyświetla, w opisie filmiku, wszystkie namiary na mnie są. Drodzy moi, i to chyba tyle, co miałam Wam tutaj do powiedzenia na temat takiego właśnie wstępu. Pamiętajcie tylko raz jeszcze, upominam, są to czytania ogólne, szczególnie mocno to dotyczy kart i szczególnie, moi drodzy, zachowajcie dystans, zdrowy rozsądek, jeśli jesteście w danej chwili w jakichś trudnych układach partnerskich, bo tutaj bardzo łatwo o jakąś, słuchajcie, pochopną ocenę i pochopne podejmowanie decyzji. To tyle, moi drodzy, wstępu, a ja już w tej chwili zapraszam Was na karty dla poszczególnych znaków. Barany moje drogie, zapraszam Was teraz na mm, czytanie karty dla Was na nadchodzący tydzień piętnastego dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną baranów, rezonujące ze mną barany na nadchodzący tydzień piętnastego dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse <coughs> i zagrożenia. Troszkę mogę, słuchajcie, pokazywać, bo tak te alergiczne tematy tutaj wchodzą. <laughs> Więc jeśli tam gdzieś mi się zdarzy chwilowo, słuchajcie, <clears throat> problem z głosem, to Was bardzo przepraszam. Pod spodem talii, moje drogie barany, macie kartę Asa Buław. No więc słuchajcie, to jest naprawdę bardzo silna, bardzo mocna energia, bardzo barania. O co Wy tutaj chcecie, moi drodzy, zawalczyć? Może jakieś kłótnie, może jakieś, słuchajcie, tutaj spory, no chęć naprawdę zawalczenia o siebie i o całą sytuację i oczyszczenia całej atmosfery, całej sytuacji. Dobrze, poprosimy teraz karty uzupełniające, dointerpretowywujące dla rezonujących ze mną baranów na okres piętnastego dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Aż jestem ciekawa, co tam barany macie, bo słuchajcie, w waszym znaku dzieje się teraz dużo. No i tu, moi drodzy, mamy kartę podróży. No więc faktycznie jakieś podróże, jakieś przeprowadzki, moi drodzy, ale też koniec jakiegoś okresu, trudnego okresu w waszym życiu. Widzę tutaj hmm, taki koniec, słuchajcie, i, i jakichś takich przeznaczeniowych spraw, tak? I mm, drodzy moi, może nawet wam być troszeczkę trudno uwierzyć, że już, już jest cisza, już jest spokój, że tutaj kurz opada, pył opada i że naprawdę sytuacja się zmieniła, tak? Niektórzy tak się mogą tutaj czuć. No dobrze, zobaczcie, tu jest jakiś złodziej, zobaczymy, jakaś prawda wychodzi na jaw, jakieś sprawy tutaj wychodzą na jaw, moi drodzy, na światło dzienne. Ogólna aura tego tygodnia, słuchajcie, karta dziesiątki kielichów oraz karta złodzieja. E, drodzy moi, no cóż, nic dodać, nic ująć, jakieś sprawy wychodzą na światło dzienne, jakieś kłamstwa, jakieś oszustwa. Również, moi drodzy, coś tutaj związane z, mm, no, z kradzieżą też. E, słuchajcie, jakieś wszelkiego rodzaju zakulisowe rozgrywki, jakieś sprawy, które się dzieją poza sceną, jakieś sprawy, które się dzieją, słuchajcie, że tak powiem, pod tą przysłowiową e, osłoną nocy. E, moi drodzy, ujawnienie prawdy o rodzinie, ujawnienie prawdy tutaj o jakichś stanach emocjonalnych, no rodzina wiadomo. Moi drodzy, ujawnienie prawdy o jakimś poczuciu bezpieczeństwa emocjonalnego. Być może budowaliście poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego na kimś, kto kompletnie, słuchajcie, na to nie zasługiwał i nagle w tym tygodniu też się to tutaj okaże, też wyjdzie na światło dzienne. Moi drodzy, wyjdzie też prawda na jaw dotycząca jakichś rzeczy związanych z waszymi dziećmi. Być może też prawda na jaw związana właśnie z jakimś waszym dzieciństwem. Moi drodzy, z jakimś ukradzionym czasem. Wychodzi prawda na jaw również co do partnerów, partnerek, wspólników, moi drodzy. No właśnie, stąd tutaj też jest as buław i chęć zawalczenia o siebie, wręcz nawet kłótnia i jakaś nawet tutaj może być agresja, więc słuchajcie, może być jakaś kłótnia, która, która wiele po prostu tutaj odsłoni, która wiele pokaże. No, bardzo ciekawe, słuchajcie, tematy. Yy, złodziej, moi drodzy, coś się dzieje na granicy, coś tutaj ktoś balansuje. I ten balans, to balansowanie, słuchajcie, po prostu wyjdzie tutaj na światło dzienne, tak? Kto tutaj balansuje, z czym balansuje? Są jakieś sprawy finansowe, moi drodzy, jakieś balansowanie. Dotyczy też tutaj mi to mocno jakichś, słuchajcie, spraw, u, spraw finansowych, jakiś bank, jakieś sprawy mm, spadkowe, ale też, moi drodzy, jakieś sprawy, takie balansowanie na granicy, jeśli chodzi o kwestie stałych związków, tak? I tu też jakieś mocno sprawy finansowe z tym się będą pokazywały. Odkryjecie, moi drodzy, jakąś, jakąś może intrygę, coś tutaj wyjdzie na światło dzienne. Wy też, moi drodzy, uważajcie, bo jeżeli sami coś ukrywacie, to to może tutaj na światło dzienne wyjść i ta karta dziesiątki kielichów przyniesie po prostu dla Was takie, no bym powiedziała, mocno rozchwiane emocje, tak? No, nie, będzie, będzie po prostu nieciekawie, może to przynieść nawet, słuchajcie, łzy. No i, no i po co, tak? Więc tutaj zwróćcie na to uwagę, moi drodzy, tym bardziej, że Merkury yy, yy, retrogradujący w Waszym znaku może faktycznie takie sprawy z przeszłości gdzieś tutaj, słuchajcie, wyrzucić. Yy, przeprowadzki, wyjazdy, przejazdy, moi drodzy. Yy, naprawdę barany też stwierdzą, że mają ochotę w tym tygodniu po prostu znaleźć sobie jakieś nowe miejsce, nowy horyzont. Czy to w sprawach zawodowych, czy to w sprawach rodzinnych, czy to w sprawach po prostu osobistych, tak? Nowy horyzont, jakieś nowe miejsce, jakiś nowy punkt zaczepienia. Niekoniecznie musi być to punkt zaczepienia fizycznie, może być to punkt zaczepienia tak myślowo, emocjonalnie. Moi drodzy, jakie macie szanse? Tutaj karta Asa, kielichów oraz karta domu. A więc, moi drodzy, jakieś sprawy, które się tutaj przeciągały, które dotyczyły domu, relacji, związku, konkretnie jakiegoś domu, jakiegoś mieszkania, one mogły być związane z jakąś przeprowadzką. One się tutaj, moi drodzy, mogą em, ruszyć, tak? Niektóre sprawy, dla, dla tych, które tutaj, baranów, które się po prostu sprawy przeciągały, to się, słuchajcie, moi drodzy, tutaj ruszy. To się ruszy, to się zacznie po prostu dziać. Widzę też, że wyjaśniają się jakieś sprawy związane między Wami a jakimś partnerem, partnerką czy członkiem rodziny, dotyczące po prostu finansów, tak? Czyli jeżeli z kimś jesteście w bliskiej relacji rodzinnej, też tutaj jakieś sprawy finansowe się wyjaśniają. Powoli, powoli, moi drodzy. Nie było dobrej, wolnej woli ze strony kogoś, tam nagle się tutaj okazuje, że ta wolna wola się pojawia, ona się pokazuje. Barany, które potrzebują coś odwlec w czasie, coś przeciągnąć w czasie, moi drodzy, macie tutaj e, możliwości przeciągnięcia właśnie czegoś w czasie, nie przyspieszania, e, coś, co, słuchajcie, właśnie działo się takim swoim własnym, naturalnym rytmem, tu się będzie po prostu dalej własnym, naturalnym rytmem działo. Dla Was, moi drodzy, wielką szansą jest po prostu tutaj w tym tygodniu dotrzymywanie kroku tym wydarzeniom, które się dzieją, tak? Niczego nie popędzamy, niczego nie robimy, to jest dla Was, słuchajcie, też wielka szansa. Dotrzymujemy kroku wydarzeniom, które się po prostu zadziewają, które się dzieją <coughs> w tej całej tutaj sytuacji. Coś związanego, słuchajcie, z domem, coś związanego ze związkami tutaj się będzie działo, ze związkami stałymi, coś z nieruchomościami, moi drodzy. Płyną do Was jakieś informacje, płyną inspiracje, płyną decyzje. Dużo się, słuchajcie, tutaj też zadziewa po prostu na polu rodzinnym. Dużo spraw też na polu rodzinnym się po prostu wyjaśnia.
No, słuchajcie, ten element tutaj, wiadomo, tej, tej, tej podróży to jest coś związane, słuchajcie, z przeznaczeniem, więc podróż, przeznaczenie, przeznaczeniem może być jakaś podróż, która zostanie chwilowo przeciągnięta, tak, moi drodzy, a podróż, która była wstrzymywana, ona tutaj nagle może się zacząć jakby szybciej materializować, tak? Szybciej, szybciej się coś, słuchajcie, zadzieje. No, takie bardzo ciekawe karty macie. Drodzy moi, jakie są zagrożenia? Królowa buław oraz po prostu pieniądze. Więc przede wszystkim nie wydawajcie zbyt dużo pieniędzy. Zagrożeniem jest tutaj jakaś zbyt duża rzutkość, taka lekkość finansowa. Moi drodzy, zagrożeniem też może być tutaj troszeczkę jakaś taka agresywna kobieta, nawet troszeczkę bym powiedziała wulgarna, która ma coś do Was, ma do Waszych pieniędzy, chce Waszych pieniędzy. Może być to też po prostu kobieta, słuchajcie, jakaś zamożna, może to być osoba, która prowadzi jakąś działalność, słuchajcie, i ta osoba może być tutaj dla Was po prostu w tym tygodniu zagrożeniem. Może się po prostu zachowywać tak, no, prowokująco, może chcieć Was do czegoś sprowokować, wręcz bym powiedziała nawet wulgarnie się tutaj względem Was zachować. Moi drodzy, zagrożeniem też tutaj jest, mogą być troszeczkę zagrożone Wasze finanse, tak? Mogą być troszeczkę zagrożone Wasze finanse. Musicie się wykazać taką odpowiednią jakąś, słuchajcie, przedsiębiorczością. Nie wydawajcie zbyt dużo pieniędzy, nie inwestujcie w jakieś dziwne rzeczy, słuchajcie, w jakieś dziwne, dziwne historie. Możecie tutaj troszeczkę mieć przytłumioną intuicję w tym tygodniu i możecie po prostu popełnić jakieś błędy. Nie, nie zrobić, jakby nie zrobić możecie tutaj jakichś prawidłowych, dobrych ruchów właśnie, jeśli chodzi o kwestie finansowe. Sprawy też tutaj, słuchajcie, takie finanse rodzinne tutaj, tak? Finanse związane może z jakimiś spadkami, z jakimiś zapisami, z jakimiś tymi tematami. One się będą tutaj, słuchajcie, też pokazywały. Zagrożeniem jest może jakaś osoba z tego, z tego, jakby z tego kręgu też osób tym zainteresowanych. Możecie sami dla siebie być, moi drodzy, zagrożeniem, żeby tutaj właśnie nie wyskakiwać czymś, nie być agresywnym. Tu, słuchajcie, powoli. Szansą jest po prostu załatwianie pewnych spraw i wyjaśnianie pewnych spraw powoli i okazywanie dobrej, wolnej woli, tak? Wykazywanie dobrej, wolnej woli. Więc, moi drodzy, to, to, to jest tutaj dla Was taka, taka historia, taki mam dla Was przekaz. Uważajcie też w tym tygodniu na osoby, które właśnie są zainteresowane Waszymi dobrami, które chciałyby Wam tutaj, to już bez względu na płeć, które chciałyby Wam tutaj, słuchajcie, sprzedać jakieś cuda niewidy, cudawianki, więc moi drodzy, na to proszę uważać, nie podpisujcie jakichś umów, Nie kupujcie jakichś drogich rzeczy, po prostu tego nie róbcie, moi drodzy. Jakieś podróże tutaj mogą być przesunięte w czasie, słuchajcie, i inne mogą być przyspieszane, ale wy po prostu starajcie się nie działać bardzo impulsywnie, nie działać bardzo agresywnie, moi drodzy, bo i tak tutaj wszystkie sprawy wyjdą na światło dzienne, tak? Jeżeli się czymś bardzo zdenerwujecie, bo coś tutaj wypłynie, no to wy się po prostu tak bardzo nie wkurzajcie, później się nie unoście, bo to, bo to może być dla was, moje drogie barany, yy, niewłaściwe. E, słuchajcie, też jakieś sprawy związane z samochodem, więc tutaj możecie chcieć, nie wiem, sprzedać, kupić jakiś samochód. Tutaj też bądźcie po prostu ostrożni, zwracajcie na to odpowiednią uwagę, nie podejmujcie zbyt szybkich kroków, słuchajcie, uważajcie właśnie, co kupujecie, po co kupujecie, żebyście się tam po prostu gdzieś w coś nie wplątali, moi drodzy, i na przykład nie przepłacili albo nie kupili czegoś, co jest niestety, ale nie do końca dobrze sprawne. No fajne karty, słuchajcie, mimo wszystko jest bardzo dużo tutaj energii, jest energia buławowa, jest energia, słuchajcie, kielichowa, no więc myślę, że tydzień taki też intensywny Was tutaj czeka, bardzo intensywny tydzień, moi drodzy, ale mm, jeśli zachowacie tutaj ostrożność i zastosujecie się do pewnych wskazówek, wszystko powinno się po prostu dobrze poukładać. Życzę wszystkiego dobrego, moi drodzy, i zapraszam na kolejne spotkanie z moimi kartami.